Cześć moi drodzy, z tej strony Fanka. W dzisiejszym odcinku zajmę się figurką serii BrickHeadz, a jest to figurka numer sześć, czyli Iron Man. Na szczęście dzisiaj nie jestem sama, ponieważ padł Baby Groot z serii Funko Pop. Pudełko jest to taki fajny sześcian, który z tyłu prezentuje inne figurki serii, czyli Kapitana Amerykę, Czarną Wdowę, Hulka. Ta pochodzi z filmu Wojna Bohaterów, czyli trzeciego Kapitana Ameryki. Kosztowała czterdzieści pięć złotych bez grosza w sklepie w Złotych Tarasach. Omawianie zacznijmy od podstawki. Naprawdę pozytywne zaskoczenie, ponieważ mamy tu nadruk z napisem, że to pierwsza seria figurek. Fajnie jakby w tych figurek z kolekcjonerskich saszetek też były nadruki na a, tych podstawkach. Figurka również pozytywnie zaskakuje, ponieważ jest tu zero naklejek, ale wiecie co, ja bym nie mogła przeżyć tego, że w takich drogich figurkach są nalepki. Pewnie to też podnosi cenę, że są nadruki, ale to nic, ponieważ wy-, wygląda to zupełnie lepiej i nie będzie się niszczyło z czasem. Figurka stoi bardzo dobrze, nie przewraca się. Możemy również coś włożyć jej do rączki. Niestety nic nie wzięłam. Jest bardzo ładnie obudowana. Myślę, że to tylko i wyłącznie tyle, co mogę o niej stwierdzić. Tak się prezentuje w porównaniu do Groota, są podobnej wielkości. I w porównaniu do figurki kolekcjonerskiej troszkę ona jest jakby dwa razy większa. Czy spodobały mi się figurki BrickHeadz? Jasne, że tak. Ponad sto elementów w większości, za cenę czterdzieści pięć złotych, zero naklejek, same nadruki. Figurka dobrze wygląda na półce, na przykład z takim Grootem z Funko Pop. Jak jesteś geekiem, nerdem, warto sobie zakupić, a jeśli lubisz tą postać akurat z Disneya, D C czy Marvela, to też możesz sobie kogoś zakupić. Każdy Lego fan mógłby mieć taką jedną figurkę, ponieważ według mnie opłaca się, ale niestety dostępność tych figurek jest bardzo trudna, ponieważ w Warszawie możecie kupić tylko w Lego Store oraz w sklepie w Złotych Tarasach za normalną, katalogową cenę, a w innych jest ona ponad pięćdziesiąt złotych, czyli zawyżona. Także szukajcie, jeśli się Wam uda, a ja się z Wami żegnam. Pa!